Wow, witajcie na kanale maigra. Maciej z tej strony. E, dodruki, dodruki, pokemonowe dodruki, słyszeliście, były dodruki w Stanach Zjednoczonych, bardzo duże dodruki. Trochę to w tym prawdy, trochę nieprawdy. Prawdą jest tak, prawda jest taka, że dodruki były, nieprawdą, że są duże. Ale dużo trzeba kupić, żeby te dodruki dostać. Mowa tu oczywiście o Silver Tempest Lost Origin. Pokémon Company wydrukowało dodatkowe booster boxy. Hurtownie to dostały, ale hurtownie powiedziały, a cenę trochę podwyższymy, tak powiedzmy dwadzieścia dolców, no dziesięć. I przy okazji, jak kupujecie od nas jednego boxa Lost Origin, to musicie wziąć sześć Scarlet Violet. Whee! Tak więc obecnie mamy ostatnią falę prawdopodobnie dodruków z Lost Origina i Silver Tempest. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać na rynku europejskim. Prawdopodobnie nie dostaniemy nic, jak zwykle bywa. I jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany w ogóle kupnem tych boksów, czy to podtrzymanie, czy otwieranie, single i tak dalej, myślę, że to jest ostatnia szansa. I to nie jest wcale wyciągane, jakieś tam hypo, hypowane i tak dalej. Po prostu obecnie, moim zdaniem, te boksy są najtaniej, jak tylko mogą być. Nie wiem, czy to też wpłynie na single, prawdopodobnie wpłynie, tylko trochę później. No ale wiecie, już kupa miesięcy minęła, nie? Silver Tempest to zeszły rok, mamy zaraz sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci, a Silver Tempest to jest ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tym roku przecież my czekamy na Scarlet Violet zero trzy i o tym też powiemy. W sumie już możemy mówić, nie? Obsidian Flames, ze względu na te problemy, o których powiedziałem, w Stanach Zjednoczonych są sprzedawane o wiele taniej niż w Europie i w Polsce. Obsidian Flames jest po około sto piętnaście dolarów na T C G Playerze. Możecie powiedzieć, no jeden do jeden do dolara i tak dalej. Ale sytuacja się ostatnio zmieniła bardzo mocno, przynajmniej dla nas Polaków. Złotóweczka, nasza złotóweczka kosztuje inaczej. Za złotówki, jak kupujemy dolara, jednego dolara, płacimy trzy dziewięćdziesiąt sześć. Już jest poniżej czterech złotych. Hałasują mi tam. Euro. Dzisiaj się budzę, euro cztery czterdzieści dwa. Fajnie. Zagranica staje się dla nas tańsza. Trochę mniej fajnie dla lokalnych sklepów, bo się okazuje, że bardzo konkurencyjne ceny, ceny booster boxów zaczynają nie być już aż tak konkurencyjne. I tutaj podam przykład właśnie Obsidian Flamesa. sto piętnaście dolarów T C G Player. Europa jakieś sto piętnaście sto dwadzieścia euro. W Polsce booster boxy są chyba za pięćset pięćdziesiąt i wyżej. Czyli jak sobie przeliczymy i porównamy do T C G Playera, no to płacimy o wiele więcej. Ale żebyście wiedzieli jeszcze drugą rzecz.
Na T C G Playerze, nazwijmy to średnia prowizja od sprzedaży to dziesięć procent. Plus dodatkowo dwa do trzy procent PayPal. Oni to sobie zaokrąglają do piętnastu procent. Znaczy jest trochę mniej, ale nazwijmy piętnaście procent. Czyli jak masz sto dolarów, sto piętnaście dolarów, no to płacimy te piętnaście dolarów prowizji i mamy sto dolarów. Ile sklepy w Stanach płacą za boksy w hurtowni? Uwaga! dziewięćdziesiąt osiem. Czy wiecie, co to oznacza? Boksy Obsidian Flames jeszcze przed premierą, jeszcze przed pre- pre-releasem, wydaje mi się, że pre-releasy są, jak ja to nagrywam, to jest jeszcze lipiec, więc wydaje mi się, że e, jakoś to tam później będą te pre-releasy w Polsce. Nie wiem kiedy dokładnie, ale jeszcze nie ma pre-release'ów. Boksy z Charizardem, standardowy set, sprzedawane są za praktycznie najniższą cenę, jaką się da. Tak? Żeby sklepy wyszły w miarę na zero. Czajcie to? A jeszcze dołożymy koszty przesyłki, to na pewno te sklepy wychodzą już na minus. E, dla porównania Paldea Evolved już jest sto dziesięć dolarów, Scarlet Violet sto pięć, albo pomyliłem, w każdym razie oba te boksy są pomiędzy sto pięć a sto dziesięć, czyli już te amerykańskie sklepy sprzedają na stracie. Czy u nas jest inaczej? Paldea Evolved sto pięć euro, co oznacza, że to jest mniej więcej poniżej pięciuset złotych. To jest cena hurtowa! Cena hurtowa! To jest cena na Cardmarkecie w sklepie. Za, ja za tyle boksy kupuję z hurtowni. A Paldea, tfu, Scarlet Violet Base Set za sto euro, czyli taniej. Sklepy utknęły z towarem, sklepy utknęły z boksami Scarlet Violet. Czaicie to? Czaicie, co się może wydarzyć teraz z Obsidian Flames? Jak sklepy będą chciały mieć kasę z obrotu za Obsidian Flames i kup-, żeby kupić sto pięćdziesiąt jeden? Wiecie, co tu się wydarzy? Masakra. Tu się wydarzy masakra. Znaczy tak mi się wydaje, ja tego nie wiem oczywiście. Ale no to wygląda źle. To wygląda źle. Pokemony masakrycznie się zmieniły w nowym bloku. Ja wiem, że jesteście, że większość z was jest zadowolonych, kupi sobie paczki, otworzy jakieś tam karciochy, potem sobie single kupi bardzo tanio i w ogóle. E, ale potem się okazuje, że sklepy już nie będą tak chciały tych Pokemonów kupować. Będziecie musieli zamawiać z jakichś coraz dziwniejszych stron, bo te Pokemony to tak nie za bardzo chcą schodzić. I potem to leży, chcecie się wymienić, sprzedać single, powtórki. Nikt tego nie chce, bo każdy ma pełno. No i jesteśmy naprawdę w takiej nieciekawej sytuacji, z której no... Pff, ja na razie wyjścia nie widzę. Ja wiem, że mamy powrót do normalności, że wracamy do tych czasów z końcówki X Y, z początków Sun i Moona, Ale wydaje mi się, że to wtedy było trochę stabilniejsze, nie? Że te ceny to nie były takie, że o Boże, muszę szybko sprzedać boksa, żeby zarobić jednego dolca. Z booster boxa jednego dolca. Albo muszę szybko zrobić obrót, bo jak nie sprzedam tych booster boxów gównianych, to nie będę mógł kupić nowego Magica, Lord of the Ring, albo nie będę mógł kupić Pokémon sto pięćdziesiąt jeden, więc muszę sprzedać ten chłam Obsidian Flames. Chłam Obsidian Flames, czajcie, to, to będzie dobry set, to będzie ok set. Tak jak trzeba. Myślę, że lepszy niż Paldea i lepszy niż Scarlet Violet Base set. A w Ameryce już panikują. Kilka tygodni przed premierą. Patrzę na te, tutaj tak się patrzę trochę, bo, bo mam te ceny otwarte i powiem wam, że uh, nie spodziewam się sytuacji jakiegoś dropu, krachu i tak dalej, ale ta sytuacja po prostu wygląda źle długoterminowo. Eee, tak samo ja na przykład nie mam już takiej ochoty kupować więcej boksów pod trzymanie. Nie dlatego, że nie wierzę w ten produkt, tylko wiem, że mam bardzo dużo czasu. Tak? Skoro ja w hurtowni kupuję boksy, a za po paru miesiącach mogę na Card Markecie znaleźć tę samą cenę, no to wiecie, tak? Nie śpieszy mi się, nie? I myślę, że te małe elementy powoli będą się tak, wiecie, rozchodzić, będzie coraz większy marazm i ludzie będą szukać innych karcianek albo innych języków, gdzie Pokemony japońskie straszliwie obecnie cierpią. Jak ja słyszę o tym, co się dzieje, co Pokemony wyprawiają, że na przykład wysyłane są z Pokémon Center booster boxy bez folii, to jest w ogóle, to jest w ogóle, to jest tak debilny pomysł, że to jest masakra. Bo ja może booster boxa takiego dobrze bym nie otworzył, także nie byłoby widać, że jest otwarty. Ale myślę, że znajdą się tacy, którzy będą potrafili to robić. Więc... No ale ja wam mówiłem, japońskich boosterków nie otwieram. Nawet te E V karty, gdzie otworzyliśmy trzy paczki, zapłaciłem ileś tam za paczkę, chyba osiem dych to było. Wydaje mi się, że są teraz taniej. Czekaj, sprawdzę. Był lekki spadek poniżej dwudziestu euro, teraz jest dwadzieścia dwa euro. Jest, jest w miarę, jest w miarę okej. Spoko. Nie mam pojęcia, jak tam single, już nie będę patrzył. Ale no, chociaż pół biedy, że te boosterki stoją w miejscu. Ale naprawdę... Uff, myślę, że macie dużo czasu. Jako zwykły kupujący macie bardzo dużo czasu, czasu, czy na pewno chcecie tego Obsidiana kupować, czy wolicie sobie poczekać na sto pięćdziesiąt jeden, więc no, chyba z tym was zostawię. Myślę, że jest to bardzo nieciekawa sytuacja dla sklepów. Ja już przy Paldea Evolved słyszałem, że, że towar nie schodzi tak fajnie. I zaraz potem sto pięćdziesiąt jeden. Huh. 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 To może być gorący okres. I to nie dlatego, że jest lato. Dobra, tyle na dzisiaj.